Cześć, z tej strony Kamil. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam 5 najciekawszych faktów a propos wielbłądów dwugarbnych, czyli baktarianów. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, w środę ukaże się następny materiał, już typowo o hodowli tych zwierząt. Lecimy! Średnia prędkość, z jaką pije wielbłąd, jest to 10 do 20 litrów na minutę, czyli jedno, dwa takie duże wiadra. Natomiast bardzo spragniony wielbłąd potrafi wypić nawet 200 litrów wody w ciągu 3 minut. To praktycznie cała wanna. Grube futro na ciele bakteriana pełni bardzo ważną funkcję. W nocy zabezpiecza je przed utratą ciepła, natomiast za dnia chroni przed upałem. Wielbłądy potrafią przebywać naprawdę znaczne odległości w poszukiwaniu wody. Gdy już do niej dotrą, potrafią nasycić ją cały swój organizm. Ale nie jest tak, jak wszyscy powszechnie uważają, że w garbach przetrzymują wodę. To tak naprawdę specjalna wyściółka w żołądku służy do przetrzymywania całej cieczy, którą uzupełniają swój organizm. Natomiast w garbie, który jest najbardziej charakterystyczną cechą wielbłąda, przetrzymują one wysokoenergetyczny tłuszcz. Zwierzę czerpie z niego energię w momentach życia, gdy nie ma dostępu do pożywienia. Natomiast pełni ono jeszcze jedną ważną funkcję. Zabezpiecza wielbłąda przed nadmiernym promieniowaniem słonecznym. Średnia prędkość sprintera gatunku Homo sapiens wynosi 30 km na godzinę. Koń porusza się z prędkością jakichś 50 km. Natomiast jak myślicie, jak szybko biegnie wielbłąd? Nie uwierzycie, ale jest to prawie 65 km na godzinę. Są to najszybsze zwierzęta, na których może poruszać się człowiek.
Mimo że wielbłąd żyje w warunkach pustynnych, to potrafi pływać. I moi drodzy, są to zwierzęta długowieczne, które żyją aż 50 lat.
W przeszłości wielbłądy były środkiem płatniczym. Jeżeli chcieliście wyjść za jakąś ładną dziewczynę z takiego, wiecie, lepszego rodu, to trzeba było za nią zapłacić posag. A to była waluta. Tak? Czyli musieliście oddać nie dość, że swojego wielbłąda, to razem z tym wielbłądem, jego dwa garby, żołądek wypełniony wodą. No i co? Spójrzcie na te oczy. Czy te oczy mogą kłamać? Kamil, koniec. <laughs> Idą za mną. Nie.
Jeśli dzisiejszy odcinek o wielbłądach Wam się podobał, nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę i dajcie subika. A w środę zapraszam Was na kanał jeszcze na następny odcinek, gdzie pogadamy sobie więcej o tych zwierzętach, jak je hodować i jak udomowić. Trzymajcie się ciepło. Pa! Jeśli dzisiejszy odcinek Ci się podobał i chcesz więcej, zostaw po sobie ślad w postaci lajka, a wszystkie nowe osoby zapraszam do subskrybowania kanału. Ciebie to nic nie kosztuje, a mi pozwoli bardziej się rozwijać i zmobilizuje do dalszej pracy. Dzięki!